W tym zadaniu chodzi o to, że jeśli ktoś pierdolnął młotkiem w tamten koniec rury, to wywołał falę dźwiękową w powietrzu się rozchodzącą. Skąd wiem? No bo to słychać, jak pizgam o coś młotkiem, nie? Ale ta fala dźwiękowa rozchodziła się też w rurze, no bo w końcu uderzył w rurę. No i dźwięk w powietrzu porusza się z inną prędkością niż w stali, więc tutaj najpierw dobiegła ta fala dźwiękowa, która poruszała się w stali, a później ta, która poruszała się w powietrzu. I tą falę dźwiękową, która poruszała się w stali, było słychać, bo to drganie przeszło tu na końcu ze stali do powietrza. Co łączy te dwie fale? Miały tą samą drogę do pokonania, długość rury, którą sobie oznaczę literką L. L jeden równe L dwa. Rozwiązując zadania, no staram się znaleźć coś, co łączy oba elementy układu, czy tam obie fale, czy o, no whatever. No i teraz to, to jest taka droga, więc gimbazjum. No to mogę sobie napisać, że prędkość w powietrzu V P razy czas propagacji, propagacja to rozprzestrzenianie się w powietrzu, prędkość w stali razy czas propagacji w stali. I tu mi napisali, że jeden czas był dłuższy o sekundę. No pewnie ten w powietrzu. I teraz tak, prędkość w powietrzu, a czas w powietrzu jest o sekundę dłuższy od czasu propagacji w stali. Wymnażam to. Ten wyraz na drugą stronę rzuciłem. Tu wyłączę wspólny czynnik, czyli T S, czas propagacji w stali. Podzielę obustronnie przez nawias. I to, co z tego wyjdzie, to będzie czas propagacji w stali. No to se liczę. No i znając czas propagacji w stali, mogę sobie liczyć długość rury z tego wzoru. Prędkość razy czas. Długość rury to będzie na przykład prędkość dźwięku w stali razy czas rozprzestrzeniania się dźwięku w stali, czyli pięć tysięcy trzysta. To wychodzi trzysta sześćdziesiąt trzy i trzysta piętnaście setnych metra. W chuj długa ta rura.